O!
McDonaldu!
W sumie McDonald's jest gitem, idziemy do McDonald'sa.
Idziemy do punktu Polda!
Tak. Jest, zjedzmy jak najwięcej.
McDonald'sa. A gdzie to jest?
O tak! Będę najedzony na sto procent!
Czekaj.
Dobra, daj mi jedzenie! Daj, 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 daj!
Zjedzmy
Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Pij Wojanka do białego ranka. Pij Wojanka do białego ranka. Pij Wojanka do białego ranka.
wszystko.
A daj to chiński sprzedawca jaj, trzymaj!
Ale dobre!
Co to za powiedzenie?
<laughs>
A nie, czekaj, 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 czekaj. Ja ten, ja wiem coś.
Co? Co?
Ja, ja mam coś ekstra.
Patrzcie, gdzie jestem, patrzcie, gdzie jestem.
Masz to, weź to, weź to i ty też weź to.
Ej, ja nie chcę takiego czegoś.
Weź to. Ale spróbuj, spróbuj to zjeść, spróbuj to zjeść.
Fuj.
Ja chcę dilta, ale takiego z Bulgelowa dilta.
A panie dorosły, a ja?
Ale zawsze to, możesz to zjeść normalnie, Pasku. Ja to się wcinam z maka.
Co? What?
Gil, gildy są...
What?
Co?
What?
Jedzcie.
Dlaczego, dlaczego mogę jeść dilta?
Niam, niam.
Ja też chcę dita zjeść.
Ej, nawet...
Mogę zjeść dilta, dobra, jem dilta cały
Chodźcie, Dita.
Ej, nie...
czas, będę go jadł, będę go jadł, będę go jadł cały dzień, cały dzień i całą noc.
Ej, dobry nawet.
Nubek, nie przestanę nigdy jeść, zawsze będę jeść, ale będę...
Widzisz?
Co mi się stanęło? E, dobra, e,
Niam, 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 ale fajnie wyglądasz.
Daj mi jedzonko.
e,
Nie, nie bierzcie tego dilta z kuli!
ej,
Niam, niam, niam.
Jak najwięcej.
jedzcie, jedzcie, o tak, jedzcie to
Niam, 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 niam.
Ale go się szybko je, to jest przesada!
wszystko, jedz, jedz, o, e,
Przesada!
O nie, coś mi brzuch boli.
E, dobra, Nubek, trochę się dziwnie czujemy, chyba nam niedobrze.
Ziemię się powinno jeść?
Nie, czekaj! Wy za dużo zjedliście, nie możecie tyle tego jeść.
Jak to nie możemy, nie będziesz nam mówić, co mamy robić, nie jesteś,
A.
Był dobry dirt, dobry.
nie jesteś naszym tatą.
A. A, no właśnie, że jestem.
No właśnie.
Chodźcie, musimy teraz ten, pobiegać trochę, zjedliście, to teraz...
Ja nie mogę, jestem wolny.
A.
Dirt się nie trawi w ogóle.
Ja...
Mm, powinniście...
Ja czuję jakąś dżdżownicę w brzuchu chyba i kamyki.
Ciężko strawny ten dirt jest, bardzo.
Fuj, fuj, fuj.
Ojda.
No tak, tylko wiecie co, trzeba było trochę by ten, pobiegać, dawać za mną, szybko!
Co? Ale ty taki...
O, to jest ciężkie.
Mi nie chce mnie się.
Zróbcie wyścig, bobacy! Wyścig zróbcie,
Yy.
Tutaj?
wyścig!
Mega
A może
Ja...
wolni.
posiedzimy na kanapie?
Właśnie, ja bym na koncert poszedł.
E,
Na koncert Nubecka.
O!
O,
O!
Nubek, dawaj nam koncert,
Nubek, zagraj
e,
please.
muzykę.
no ale to panion robi koncerty i otlasę, ja nie mam koncertowej.
Masz piosenki.
Dawaj, śpiewaj, nie gadaj!
Dawaj, Nubek, no twoja trasa teraz.
Mm.
Proszę.
Nie, to chodzi z baby panionkiem.
Nie no, zrób to dla nas, dla...
No, ja nie dam rady skakać na scenie.
No właśnie, ja też najedzony jak nigdy.
O kurczę.
Please, please.
Dawaj!
No ale ty coś...
Rozkręć nas, żebyśmy zaczęli tańczyć i wtedy schudniemy.
Ale jak...
No.
Ej, w sumie to jest dobry pomysł!
O,
Ale będzie śpiewał fajnie, nie?
<laughs>
O, ale se usiądę na tej ławeczce.
O, ale mi się tu dobrze siedzi, mi się to.
Aha.
O,
O, będzie śpiewał.
Spokojnie.
o, o, tak, tak, tak.
Jesteście gotowi? Bum!
Tak!
Yo, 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 yo! Wyciągam sobie mikrofon! Tak jest!
O!
I jeszcze chciałem powiedzieć, że kocham Dirta, ale jest
A tak!
Uuu, tak, yo, yo,
kranu!
Di,
yo!
Leję Dirta z
tak!
Wyciągam ten mikrofon, tak, yo,
kranu!
Dirta!
yo, yo!
Leję Dirta z kranu!
Dirta Leo do kranu!
Dirta wylałem do klanu, je,
Dirta kranu!
Do kranu,
je.
Je, je, je!
do kranu!
Je, je!
Wylałem do klanu!
Dirtowy!
Dirta do kranu wylałem, dirta do kranu,
A teraz moja...
Dirta do klanu wylałem.
Teraz moja spec...
ej, czuję, że... Tra, tracę, tracę, tracę moją ławę!
O, płyniemy!
To działa, bo basy, mówiłem,
Ej, ej.
O!
żebyście się nie słuchali.
Udało się faktycznie, przez to, że tak tańczyliśmy, to wszystkie, wszystkie udało nam się
Ej!
Dobry trening to był.
te dirty spalić nam się udało. Już jednak
To
E,
jesteśmy.
prawda!
a ten, a wy pamiętacie w ogóle, gdzie macie domki?
Uhu.
Domki.
E, domki?
Oj!
Mm.
No, chodźcie, pokażę wam szybko!
To
Za mną!
Ja mam...
i to, Kidosie, bo ten dirt chyba tu został.
Ja mam... Ja mam chyba tutaj.
Chodźmy za nim.
Ja mam tutaj.
Nie! Ty macie indziej, pan pokażę najpierw tego żółtego Krysia!
A, a czemu to jest pięć...
Gamonka.
Ja mam ten z Dirta.
Pięć my?
Jedź!
Co to jest za miejsce?
No to ten, to, to był Sonic, nie pamiętacie? Była taka postać.
Sy, nie pamiętam żadnego Sonika.
Ja oglądam, ja oglądam inne bajki niż Sonic.
Chodźcie! Wiecie, się dziwnie zachowujecie, ty.
Ja mam dom z Dirta.
ty.
A co ty taki nagle się zrobiłeś poważny ty?
Patrz, tu jest. No bo jesteście jakimiś bobasami i ty, ty nie ogarniacie.
Zdziadziałeś!
Dziad, dziadek,
Pa, kogo to domek? Zgadnijcie!
Boomer!
Bumel.
Zgadnijcie, kogo to domek.
Bomel, bomel.
No pewnie twój Hagi Wagi, woohoo!
<laughs> Agi wagi skibidibi.
Dobre to.
<laughs>
E, oj, Riz, Ohio, Riz, Riz.
Riz, riz, riz. Skibidi.
Jesteście tacy śmieszni, ja nie mogę.
Skibidi.
Dobra, wiecie co?
Jesteś naszym Sigmą.
No.
E, Sigma? To to, nie wiem, dobra, to jest Krysia dom, chodźcie, zobaczcie, co Krysiu robi ogólnie, Krysiu...
Czemu?
Nie, to jest nudne. Ja bym sobie teraz skoczył do jakiegoś... O, do jakiegoś
Co?
No.
lawuni.
Do lawuni?
Nie! Czekaj.
Dawajcie do lawuni!
Ale będzie cieplutko nareszcie.
Idziemy do lawy, idziemy do lawy!
Dawajcie do lawuni! Sypku, sypku, lu, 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 lu.
Jest!
Kicamy, kicamy.
Kitsumi, kitsumi.
Ja pierwszy.
Kurczę! Nie!
Jabalabadu!
Jest! Ej, nie mogę
Lecimy!
Nie!
spaść!
Do lawy, do lawy, do lawy.
Ale tu, o jak, o jak cieplutko.
Uuu! O, dawajcie do sauny.
Gdzie jest lawa?
Cały dzień tu spędzimy.
O,
O, o.
Dobra, czekaj, tu muszę cię uwięzić.
Ale fajne miejsce.
Uuu, ej.
o, ej, gorąco.
O.
Stój,
Co
Ale to jest
słuchajcie.
jest?
gorąco.
Ej, ej!
Mamy w saunie gorąco chyba ze sto stopni, co?
Za gorąco jest, za gorąco.
Cieplutko.
Ja muszę to zniszczyć, żeby tutaj tak gorąco nie było. O.
Uuu, ej, źle się czuję, źle się czuję.
Ej!
Nie!
Nie! Nie!
Nie pomocy!
Nie! Nie!
O, ej, ej, widzowie, wstałem. Czy to był wszystko zwykły sen? Znowu jestem duży. O co masz?
Gugu gaga, gugu gaga!
O, tato Nubku!
Ej, nie.
Gdzie ty, co ty z nią zrobiłeś?
To nie był sen. To nie był sen,
O nie!
Tam było tak gorąco, gdzie jest mały Tojtek?
oni nadal tam na dole są. Oni tam na dole są!
Ono!
Dobra, chodźmy tam do nich.
Tam było tak gorąco, jak ty mogłeś tam zaprowadzić nas?
Chodźcie wy małe skraby!
Ja chcę iść do sauny!
Nie łap nas! Nie łap!
Nubek, co ty im robisz?
O, Wojan, ty jesteś duży, ty jesteś duży, słuchaj, Wojan.
Eee...
Patrzę, co oni są mali i muszę, muszę ich
Duży Tojt?
A, oni są mali.
pilnować.
Dwóch dorosłych!
Co się stało?
<laughs> Siema, maluchy. <laughs> Co tam u
Heh.
Ej, oni, oni są strasznie głupi, Wojan.
was?
Jak, jak to tak, jak ich odmienić szybko, bo to, to...
Idziemy do sauny.
Nie!
Odmienić? O, a ja bym chciał ciebie, Nubek, odmienić, bo ty na co dzień jesteś zawsze takim głupkiem małym.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, odmienić? Przecież jak zabiłem ciebie, to pewnie jak ich pokonamy, to też będą duzi, Wojan. Ja nie wiem, ja nie dam rady z nimi normalnie.
No, a, a my nie dajemy rady z tobą, Nubek, bo taka prawda, ty na co dzień się zachowujesz tak jak oni, te małe bobasy, tak jak my.
Idziemy do sauny, tata Nubek.
Czyli teraz miałeś próbę swojego własnego, swojej własnej trucizny. O.
<laughs>
Teraz poczu poczułeś to, co my!
Ała! Ała! Tam boli!
Poczułeś to, co my mamy na co dzień z tobą,
Boli!
Nie!
Boli!
Nubek!
Nie, dobra, to ja obiecuję poprawę, se, se wezmę za tabliczkę mnożenia, o, pouczę się, o, na język pójdę, ten
O! Co?
O czym ty mówisz?
angielski, ten angielski się pouczę i
Co?
Co to?
będę, i, i, się postaram się, o.
Ej, serio, Nubek? No dobra.
Tak i, i ten, i tego.
Nie rozumiem.
No dobra, no to słuchaj, wystarczy, że ich zresetujemy, zabijemy, oni się zrespią i słuchaj, i oni się zrespią i pojawią się jak już normalne gagatki, tak?
Co? Nie! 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 Nie!
Normalne gagatki będziecie już i ty, ptycho, też.
Juhu, dawaj tego!
Nie, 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 ja nic takiego nie chcę. Au, au,
Dawaj tego szusia!
Chodź tu, ptycho, gdzie ty?
zaraz to się... Au!
Wojan, to było mega dziwne.
O, o. No, mega dziwne, ale Nubek, musisz stać się trochę bardziej odpowiedzialny, żebyśmy nie mieli z tobą tak na co dzień i jak ty z tymi dzieciakami. Sam widziałeś, że to jest ciężko, co nie?
To jest dirta?
Nie, no to się nie da. Nie będzie dało się namówić Nubka, żeby wydoroślał. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.